Najgorszy koszmar rodziców to stracić dziecko i je pochować. Mężczyzna stracił syna i nie mógł przestać myśleć o życiu bez niego. Cierpiał i nie mógł uwierzyć, że jego syn zniknął. Płakał i płakał każdego dnia i nocy. Tęsknił za synem, pragnąłby, żeby było inaczej. Nie mógł spać i nie spał od dawna. Pewnej nocy przyszedł do niego staruszek we śnie i powiedział mu: dość, wystarczy płaczu. Tato powiedział mu: nie mogę przestać, nigdy więcej go nie zobaczę. Staruszek zapytał: chcesz go zobaczyć jeszcze raz? Ojciec odrzekł: tak, oczywiście. A staruszek zabrał go do bram nieba, gdzie ujrzał wiele małych pięknych dzieci, tak szczęśliwych i niewinnych, niosących zapalone świece do bramy nieba. Tata zadał pytanie: gdzie jest mój syn? Kim są te dzieci? Staruszek odpowiedział: to dzieci, które są niewinne i kochane, idą prosto do nieba, szczęśliwe. Ojciec zapytał: a gdzie mój syn? Gdzie on jest? Dlaczego nie jest z tymi dziećmi? Starszy pan powiedział: chodź tędy. Zaprowadził go na bok bramy niebios. Stał tam mały chłopiec z pięknym uśmiechem i patrzył, jak wszystkie dzieci wkraczają do nieba. Stał tam ze świecą, która nie była zapalona. Tata dziecka, kiedy go zobaczył, to podbiegł i przytulił. Chłopiec całował policzki taty i powiedział mu, że tęskni. Tata zapytał: dlaczego twoja świeczka nie jest zapalona jak u innych dzieci? Dlaczego czekasz tutaj, z boku bramy niebios? Chłopiec odrzekł: cały czas próbuję zapalić świecę, ale twoje łzy sprawiają, że gaszą płomień. Wiedząc, że jesteś taki smutny i pogrążony w żalu, tak więc czekam tu, aż wszystko z tobą będzie w porządku. Tata wybuchł płaczem ostatni raz, z lekkim uśmiechem powiedział swojemu synowi: zapal świeczkę i idź, wszystko będzie dobrze. Teraz, kiedy już wiem, że będziesz szczęśliwy w niebie, będę spokojny. Nie płacz zbyt długo za ukochaną osobą, którą straciłeś, czy to syn, córka, mąż, matka czy ojciec. Niech spoczywają w pokoju. Nie dręcz swojego życia, bo oni już nie wrócą. Miej wiarę, że będziecie znowu razem. Stwórca przygotował miejsce dla nas i naszych bliskich, gdzie się wszyscy razem spotkamy, gdy odejdziemy z tego świata.